Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Siema moi kochani, to ja Qwerty, witam was w kolejnym odcinku z serii League of Legends. Gramy sobie dzisiaj w wielkiego króla Poro na śnieżnej arenie Howling Abyss razem z Łukaszem.
Witam.
A towarzyszyć nam będzie głosowo w chorobie, w gorączce Kacper.
Cześć.
Oraz głosowo <laughs> będzie nam tutaj siostra Łukasza śpiewać. Więc <laughs> będzie świetnie. A ja będę głosowo jadł czekoladkę w kształcie 2 euro.
Jest coś takiego jak wyłączenie mikrofonu, Kuba.
Natalko, nie wiem, gdzie jest mama, zejdź na dół.
No i co? Po co? Nie mogę.
Nie mlaskaj.
Nie mlaskam.
Nie masz przycisku na mikrofonie, który go wyłącza?
Nie.
Lol.
Nie mlaskam. Spokojnie przeżuwam. Dobrą czekoladkę.
O rany.
Dlaczego nie ma skały? O jest, <laughs> mamy w teamie gościa, który ma nick skała.
O.
No świetnie, nie? Z tym bym zaczął, z tym. No okej, czemu nie?
O, widzisz, takie poro są za mną, dżentelmeny, widzisz?
Za mną idą dwa normalne.
Łukasz, sobie kupiłeś skina do tych poro?
Nie, jak mam ikonkę, to one mają skiny.
Gdzie ty jesteś?
Ale kupiłeś sobie ikonkę?
No. I mam takie dwa dżentelmeny, jeden tata, a jeden syn.
No wiem, ale
A, i to tak by, ale fajne to. <laughs>
ja bym wolał Mecha Poro albo Dragon Slayer.
I jak trafisz, Kuba, to się możesz przyciągnąć do celu, tylko to uważaj, bo zaraz wszyscy będą tym spamić. Patrz, trafiłem i się przyciągam, o. To jest z tym OP.
A, tak a propos, gram w to pierwszy raz.
I masz na górze, że jak trafisz 10 razy przeciwnika poro, to się król przywołuje.
A, fajnie. I co, po co nasz z polami? Są takie porospele. Trafiłem, he!
Tylko się nie przyciągaj przez przypadek.
No wiem, a drugi raz jak się klika, to się przyciąga, nie?
O dobra, już mamy 4-4 pora, dobra.
Nie mają 5. Łukasz jaki dymycz. Fuck. Spudłowałem. Jakie to jest w ogóle bekowate. Ej, nie mają więcej poro.
No i szybciej króla przywołają.
Nigdzie nie przywołają nic.
Nie ma kurde bata. <laughs> Ej, nie, oni szybciej. A co ten król tak robi? Tak bardzo to zmienia dużo?
No, że król no dużo robi. Na początku, później...
O nie!
O, widzisz, jest król.
I co to jakby robi?
Się można do niego przyciągać i to jest super.
Czemu to tak idzie i w ogóle? Tak, rozwaliliśmy Poro Kinga. Heh. Fuck, zginę. A, nie zginąłem. Ha, nie zginąłem. Ale beka.
A jeszcze jeden rzut i poro będzie.
Ale nie! Jezus, właśnie nie chciałem rzucać. Ja miałem poro.
O i patrz, teraz możesz się przyciągnąć do króla.
Ale ja nie chciałem rzucać.
Widzisz?
Ja nie chciałem rzucać.
I teraz patrz, do króla się możesz przyciągnąć. O, patrz.
Ja specjalnie nie chciałem rzucać, bo wiesz. D. O Jezu, ja muszę tu zginąć, żeby tego, nie? Nie! Trzeba obronić króla. A teraz nam się nie liczą te poro, nie?
Nie.
Niszczmy ich. Lol, ale fajna barierka. Kto tą tarczę tak fajnie postawił? Mam ulta. Mogę spamić. Mam ulta, słyszysz?
Dobrze, dobrze. O nie, trafili mnie.
A trafiłem MF-kę.
Nie.
I boom!
A, wzięło mnie.
Jaki śmieszny jest ten tryb. Czemu mam 5-0? Powiesz mi to?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Ja chcę heala. Powinny być takie liczniki na ramię, kiedy będą heale. Łażą za mną takie dwa poro. O, jest, jest, jest heal.
Ja mam fajne, bo ja mam dwa poro dżentelmeny.
Ta MF-ka jest głupia, cały czas się daje złapać to poro. Nie. Uwaga, oni zaraz będą mieli tego króla poru. Więc be careful. No no nie wierzę, no. O Jezu, się na minionach też zatrzymuje. Czemu tak? O Jezu. Mamy rzeczywiście ogarnięty team w miarę. A oni szybko stracili tego poro. O. Jezus. Bijcie to, bijcie to! Ahaha! W końcu zginąłem, powiem ci. I mam 3000 golda. Tak wezmę sobie budki w pierdolki. AP, AP. AD.
Włącz mikrofon.
Dobra, bierze Magic Penetration. Sunfire CP. I ciskamy. Szybko, róbcie tego króla poro. No, pięknie. Szybko się tepnę do niego. Ihihi. Ale ta MF-ka, kurde, gówno zrobiła. Lol, o lol, z dowolnej odległości mogę się do gościa przyciągnąć.
Najlepsze jest combo. Dajesz, rzucasz poro, przyciągasz się do gościa, zabijasz i się cofasz do swojego króla. To jest najlepsze combo.
Widzę też ogarnięty tutaj w technikach.
Mhm.
Elo, ale to się na minę jednak zatrzymuje. Dobra, jeszcze tego nie przywykłem. Mam takie ściny co chwila, nie wiem czemu. Aż dwa porowe mnie trafiły. A ja mu się mówi, że my trafimy kogoś porem?
Proszę?
Mówi się, że my trafimy kogoś porem?
<laughs> Tak.
Mam ulta, mogę wbić, mogę wbić. Wbijamy?
No.
Czekaj chwilę. Jakieś ścina.
A się bardziej skumulują, no.
Coś ty, teraz to ja bym nie wbił, wiesz.
O nie, uwaga! O, właśnie użył tego combo. A ten król coś robi? W sensie, że on coś bije, czy jakoś jak?
On bije trochę. Nie aż tak dużo, ale bije.
Bicie, bicie, bicie!
Bije.
Boom! Lol, ale zetwarciarz. Nie wierzę.
Łukasz. Łukasz, on bije, ale z naciskiem na trochę.
<laughs> No racja.
Proszę?
Bije, ale z naciskiem na trochę.
A, dostałem poro.
No, damy radę. Już ciśniemy, wasz tanker z Kuba idzie.
Tak.
Wydaje mi się, że oni coś szybciej nam to zniszczą niż my to im.
No. Bo jak Blitz nie robi uników, a mamy jednego awka.
Mamy awka?
No, Azira.
A, mamy awkę, to luz.
I tak nam dobrze idzie jak na awka. O, patrz, jak się przyciągnę do króla, patrz. Up! I ult! To jest właśnie to. Idę tutaj pomóc mu.
Ulta za 60 sekund dopiero mamy. Bijemy, bijemy, fuck, czeka, a, fuck. Czemu ja to tankuję? Dobra. Wycofujemy się. Idę po heala. Tu jeszcze jest drugi, jakbyś chciał. No czemu mnie gonisz, pedale głupi? Uwaga. Mam ulta za 10 sekund.
Patrz, jaki damage to jest.
Fuck.
Karma. Nie ultuj mnie, a nie.
Uwaga. To dobijamy go i puszujemy. Fuck.
O, przeżyłem cudem.
Ale ten król Poro jest taki śmieszny.
No, bardzo. No! Król mnie zabił.
Co? To on coś bije?
No on bije.
Przecież nic nie bije.
Dużo bije. No może nie ma aż tak dużego damage'a, no ale coś tam bije.
Z naciskiem na coś tam.
No przywołajcie Poro, to ja się przyciągnę. Szybko, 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 nie mogą nam teraz puszować.
Dobra, no Jezus, i tak nam to spuszowali. Ale mamy awka i jest beka na całego. Mam gantleta, w ogóle nie wiem, co kupować.
Przyciągnął się.
Kupię sobie teraz tą, myślę, że... Ja wiem, jakiś omen, tak żeby iść pod tanka. Ale i tak nam dobrze idzie, jak na to, że mamy awkę.
No. No oni mają więcej puszują.
Mam 9-3, lol. No mają więcej puszu i jeszcze jeden poro i mamy króla poro. Szybko, szybko, szybko się tam ciągam i mogę ultować za 20 sekund.
No i to tak szybko lecisz, no przyciąg.
No już się raz przyciągałem, spokojnie. No i puszujemy, puszujemy, dajemy radę. No dawajcie szybko.
Tak, wzięli.
No i jest piękna akcja. No i gito, nawet kogoś zabiłem. Świetnie.
O, przytrzymajcie króla Poro, to ja się przyciągnę.
No, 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 to dawaj.
Jeszcze 10 sekund. A.
No jest, to nie wiem, czy tak damy radę.
Nie zdążyć. No, MFK nie bij króla, no.
A ja... Psz. O nie! Zdestrojowali nam Poro Kinga. Porno King. Tu trzeba bronić, tu taką barierkę sobie trzeba zrobić i bronić, bronić. Uwaga. O Jezus, jak można tak zlamić. Ta MF-ka w sumie nic u nich nie robi dobrze. Jezus, co tu się dzieje? Ło cholerę.
Ja użyłem ulta, bo czym Kartus użył, czyli OP połączenie.
No, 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 bijemy, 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 panowie, szybko.
O, wrócił do gry.
O, wrócił. No i tak gówno teraz zrobi. Jedynie jego ult się coś może tak przydać bardziej taktycznie. No a tak to w sumie nic nie zrobi, bo damage'a to nie ma, wiesz. Zaraz się do ciebie przyciągnie i zginie. 5 sekund ult. A, fuck. O, jeszcze jedno poro i oni mają króla. Więc be careful. O nie. No Łukasz, no.
Co?
Przez ciebie Poro King się zespałni. Wbijać się z ulta? Wbijam się. To było głupie, ale dobra.
Mogłeś zaczekać, aż będę mieć ulta może.
Cicho. Chwilkę, to ja się teraz zaopatrzę, te wiesz, pięknie. I zaraz będzie dzika biba, weźcie. No nie! Już tam do was lecę. <laughs> Jeszcze 10 sekund. Dajcie radę, mam 19. Uciekaj!
A,
No i nas tutaj cisną. Już ciskam.
no poro zabicie króla. No, spuszowali nam.
No ja się nie dziwię, kurde.
Dla Zeda i MF-kę sfokusować.
Nie, to zaraz nie będzie, kurde. Ej, niszcie tego króla. Idziemy. Ej, Z, Z, Z tutaj jest.
To Kartus go bije.
Ta Kartus go bije, no to biczy to z tego może, nie? Patrz. O, pięknie Blitz. To ciskamy. Mamy dwa razy więcej killi, ale oni mają dwa razy więcej pushu. I ten tryb jest w ogóle jakiś dziwny. Nie, nie idźcie, nie porywajcie się sami. O. Ult i ten łańcuszek twój to się healujesz, pamiętaj, to jest bardzo ważne.
No i coś ty, no.
Czego łażą za tobą takie dwa panowie w garniturze? <laughs> Dwa panowie. <coughs> No cóż.
Mój! Zostaw Kartus. No.
Ej, jaki miły, nie kupiłem nawet potek.
Dobra.
Straszne. We were alone.
Mam ulta jak coś, nie? Uciekaj, uciekaj.
Pomocy. No biga.
To nie fair. O, tak, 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 mam Poro Kinga. Szło! <laughs>
Ten blitz. Co ten blitz składa? <laughs> O, penta, penta, dajesz blitz. Dajesz penta. Przyciągaj się blitz, dajesz penta, penta, penta.
Nie dam mu.
Daj mu, dajesz blitz.
Tankuję.
Penta, penta kill. No nie weźmie tego, no.
Woo!
Tak.
GG!
Jeszcze się cofnął do tyłu.
No wiesz co. Tak się robi, nie? Mechaniksy, cholera, SMS mi przyszedł i nie wiem, czy nie będzie buczało w tle. Puszujcie, puszujcie, push jest ważniejszy. Jeszcze mamy króla Poro na full HP, a to świetnie. Push, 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 push. Damy radę. Mam poty na manę, których nie potrzebuję, po prostu genialnie.
Teraz nikt nie może.
Mam jeszcze Poro na full HP, praktycznie. Więc wiesz, to my se tu możemy wojować, a on nam tutaj będzie tankował. Czemu mnie to wszystko bije? No bijcie, bijcie, o pięknie.
O, Azir powrócił.
Mam ulta jak coś. A, ciebie nie ma.
No jeszcze to przegramy, no.
Nie przegramy tego, spokojnie.
615 AP powinno wystarczyć.
Ma 51. Don't let them spawn king.
<laughs> 51 AP.
You don't say.
Łukasz, czym grasz?
Ja?
O, Kacper się obudził.
No.
Ja gram Karmą, najlepsza postać na ten tryb.
O Jezus, tu się nie da tak cofać. O, Azir, masz 10 level, pięknie. Idziemy, idziemy.
No, dostań, jest!
Jest, żyje, żyje. Musi się teraz jakoś wyleczyć.
Fuck, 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 fuck. Zostaw mi to Azir. Dobra, dzięki.
A ile ja mam HP, no?
Jeszcze jeden Poro i oni mają Poro Kinga.
Dam ci pół.
Uciekaj! No i trzeba tego defować szybko.
O, dostałem!
Ten Blitz jest dobry. O Jezus, oni się teraz wszyscy będą pojawiać przy tym Poro Kingu. Mamy te turbo minion. Dobra, ja idę zginąć.
Ej, bo no przegramy to jest.
Dostałem Poro! Myślę, że powinniśmy... O nie, oni jeszcze mają króla. O nie.
No właśnie, no trochę ciężko.
Co ja już tam cisnę?
No Azir przyszedł i od razu wszystko się źle robi.
Magic Resist. Ability
Jest.
No Karthus, no def miniony, a nie...
Power, MRS-y.
Albo król Poro.
Ej, słychać mnie dobrze?
Tak, w miarę.
No Karthus, no bij tego Poro albo a nie, co nam bije wieżę. Ej, co on wyprawia, no?
No.
Karthus, na tej mapie masz szybszy mana regen, pamiętaj.
Szybko. Już tam cisnę. No i puszujemy, możemy to jeszcze wygrać.
Heroes of the Storm jest to fajne, że grasz tymi bohaterami z uniwersów Blizzarda, czyli na przykład Tyraelem, Arthasem i różnymi innymi. Wszystkimi.
No idziemy, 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 puszujemy, daj szybko, już tam do ciebie lecę.
No ja puszuję już.
Jeszcze 3 i mamy króla Poro. A to by się nam... No, ściskaj tym Poro.
Łukasz, kojarzysz Jane Proudmoore?
Ja kojarzę.
Łukasz, nie idź sam.
To ona
Ale on mi nic nie zrobi.
No ale wiesz.
właśnie wyszła niedawno w Heroes of the Storm. Jeszcze Thralla robią. Thrall będzie wykokszony.
Masz ulta, Łukasz?
A mam.
To go sobie zachowaj.
To jest zawsze.
Ja robię taki insta-buy Thralla razem ze skinem.
O! Ja, genialnie. No bijemy. Bijemy to, bijemy to szybko. Jak teraz nam się nie uda, to po prostu przegramy.
No już wygraliśmy.
Dobra, GG. Moi kochani. <laughs>
<laughs>
Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. I Poro Tryb jest śmieszny, genialny i fajny. W takim razie pożegnajcie się.
Papa.
KPP.
Cześć.
Wygraliśmy ostatkiem sił. Papa.